Witajcie, moi drodzy. Ten film będzie trochę różnił się od pozostałych, dlatego że będzie zawierał element praktyczny. Badanie żywej kropli krwi polega na pobraniu krwi z palca, nałożeniu tej krwi na szkiełko podstawowe, przykryciu szkiełkiem nakrywkowym i oglądaniu pod mikroskopem, najczęściej z ciemnym, tak zwanym ciemnym polem widzenia. Różni się ono od standardowej procedury badania rozmazu krwi, gdzie wykonuje się rozmaz, ale z krwi pobranej na antykoagulant, czyli związek chemiczny, który zapobiega krzepnięciu krwi. Najczęściej jest to tak zwany EDTA, czyli wersenian disodowy, heparyna, czasami cytrynian, w zależności od potrzeb. Wykonuje się rozmaz i barwi standardowo techniką May-Grunwalda i Giemzy i ogląda pod mikroskopem. Moi drodzy, badanie żywej kropli krwi jest oferowane jako metoda diagnostyczna rozpoznawania przede wszystkim zakwaszenia organizmu, niedoborów witaminowo-mineralnych, ale także pasożytów czy na przykład infekcji grzybiczej. Badanie żywej kropli krwi przeprowadzają takie osoby jak dietetycy, naturoterapeuci oraz inne osoby, które przeszły odpowiednie szkolenie. Moi drodzy, przede wszystkim należy zwrócić uwagę, że stanowisko do tego badania zarówno lekarzy, jak i innych grup zawodowych, kończących studia na Akademii Medycznej czy Uniwersytecie Medycznych jest jednoznaczne, że jest to szamanizm i szarlataneria. Najwięcej do powiedzenia w tej kwestii ma samorząd diagnostów laboratoryjnych, dlatego że jedyną osobą, która może autoryzować wyniki badań laboratoryjnych, jest diagnosta laboratoryjny, a więc osoba, która ukończyła kierunkowe studia na kierunku analityka medyczna i została wpisana na listę diagnostów laboratoryjnych, uzyskując prawo wykonywania zawodu. Może to być także lekarz, ale który ukończył odpowiednie studia podyplomowe i również oprócz tego, że został wpisany, oprócz tego, że podlega pod izbę lekarską, został wpisany jednocześnie na listę diagnostów laboratoryjnych i oprócz prawa wykonywania zawodu lekarza posiada również prawo wykonywania zawodu diagnosty laboratoryjnego. Czyli, moi drodzy, wynik badania laboratoryjnego niepodpisany przez diagnostę laboratoryjnego jest nieważny. A ponieważ Krajowa Izba Diagnostów Laboratoryjnych zajęła jednoznaczne stanowisko, że diagności laboratoryjni, którzy podpisują takie wyniki badań, będą pociągani do odpowiedzialności dyscyplinarnej, generalnie diagnosta laboratoryjny nie podpisuje takich badań, więc wynik badania żywej kropli krwi podpisany przez lekarza, nieważne czy to jest specjalista chorób wewnętrznych, gastrolog, czy wirusolog, czy jakaś inna specjalizacja podpisany przez dietetyka, naturoterapeutę, jest po prostu nieważny, dlatego że te osoby nie mają prawa autoryzować wyników badań laboratoryjnych. No chyba że tak jak powiedziałem, jest to lekarz, który uzyskał jednocześnie prawo wykonywania zawodu diagnosty laboratoryjnego.
Moi drodzy, należy także zwrócić uwagę na pewne kwestie, że badanie żywej kropli krwi jest oferowane w diagnostyce różnych chorób, które najczęściej nie zostały potwierdzone w badaniu konwencjonalnym. Moi drodzy, ja pokusiłem się na odwiedzenie kilku stron, które właśnie oferują badanie żywej kropli krwi. Takich stron jest wiele w internecie. Na każdej z tych stron są obrazy spod mikroskopu z interpretacją czy z rozpoznaniem. Ja zapisałem sobie te obrazy i wydrukowałem te zdjęcia i teraz podam Wam, jakie rozpoznania zostały podane przez techników wykonujących badanie z własnym komentarzem do tych rozpoznań. Oczywiście uprzedzając tutaj już osoby, które mnie nie znają i zadadzą pytanie, jakim prawem ja to weryfikuję, jakim prawem ja to krytykuję. Mówię, że ja pod mikroskopem siedzę już 10 lat, w tym także studia i do czynienia z takimi obrazami mam na co dzień, dlatego może moje doświadczenie nie jest jeszcze bardzo duże, ale na pewno jest większe niż osoby, które po kilkudniowym kursie zajmują się interpretacją takich badań. Dobrze, moi drodzy, więc przechodzimy do części praktycznej. To jest, tak jak powiedziałem, obraz spod mikroskopu z ciemnym polem widzenia, który został rozpoznany, podpisany jako agregaty krwinek czerwonych, rozpoznanie niedobory witaminowo-mineralne lub zakwaszenie organizmu. Tymczasem, moi drodzy, rzeczywiście są to agregaty erytrocytów. Erytrocyty, jak widzimy, nie leżą luźno rozproszone w polu widzenia, ale tworzą jakby takie agregaty. Niemniej trzeba zwrócić uwagę, że nie ma to nic wspólnego z zakwaszeniem organizmu ani z niedoborami witaminowo-mineralnymi. Po pierwsze, tak jak wspomniałem, w badaniu żywej kropli krwi nie używa się środka zapobiegającego krzepnięciu krwi. Dlatego po pobraniu tej kropli krwi na szkiełko podstawowe następuje w ciągu kilku minut skrzepnięcie tej krwi, czyli wytworzenie się skrzepu i w związku z tym tworzą się agregaty. Każde takie agregaty, a ponieważ takie badanie żywej kropli krwi trwa kilka czy kilkanaście minut, a krzepnięcie trwa kilka minut, w związku z tym zawsze będą widoczne agregaty, które są zmianami in vitro, czyli powstałymi już w szkle, poza organizmem i będą występować zawsze w takim badaniu. W związku z tym u każdego pacjenta, który idzie na badanie żywej kropli krwi, można na dzień dobry rozpoznać zakwaszenie organizmu, ponieważ będzie miał agregaty. A moi drodzy, gdyby takie agregaty istniały in vivo, czyli na żywo, w środku, w naszym organizmie, w naszych żyłach, to doszłoby do powstania tak zwanego zespołu DIC, DIC, Disseminated Intravascular Coagulation, czyli zespół rozsianego wykrzepiania wewnątrznaczyniowego.
który jest stanem poważnego zagrożenia życia. Chory taki leżałby w śpiączce na ojomie, na pewno nie przychodziłby tutaj na badanie żywej kropli krwi. Dobrze, moi drodzy, kolejny obraz spod takiego mikroskopu umieszczony na stronach właśnie firm oferujących badanie żywej kropli krwi. Rulony erytrocytów. Jak widać tutaj erytrocyty tworzą rulony, czyli są pozlepiane jakby bok do boku i układają się w takie struktury przypominające nieco harmonijki. Rozpoznanie dane przez technika wykonującego badanie, zakwaszenie krwi albo niedobory witaminowo-mineralne. Moi drodzy, rulony krwi, rulony erytrocytów są prawidłowym elementem każdego rozmazu w grubej części rozmazu. Każdy rozmaz wykonany standardowo składa się z tak zwanej grubej części i z tak zwanej cienkiej części. W cienkiej części erytrocyty leżą w postaci luźnej, rozproszonej, a w grubej części rozmazu układają się w rulony. Ponieważ badanie żywej kropli krwi jest zawsze grubym rozmazem, zawsze będą tam obecne rulony. Moi drodzy, u każdej osoby, która idzie na badanie żywej kropli krwi, będą występować rulony, ponieważ jest to gruby rozmaz krwi. W związku z tym u każdej osoby można na dzień dobry rozpoznać, że ma zakwaszenie organizmu lub niedobory witaminowo-mineralne. Takie rulony rzeczywiście mogłyby występować in vivo, czyli na żywo, u osób, które mają choroby autoimmunohematologiczne, najczęściej związane właśnie z anemią hemolityczną, u takich osób objawiające się powiększeniem wątroby, żółtaczką, najczęściej anemią wymagającą przetoczenia krwi i takie osoby również najczęściej leżałyby w szpitalu, a nie przychodziły na badanie żywej kropli krwi. Dobrze, moi drodzy, kolejne zdjęcie spod mikroskopu, również na stronach oferujących badanie żywej kropli krwi. Moi drodzy, tutaj mamy erytrocyty, również są rulony, tak jak powiedziałem, te rulony będą zawsze występować, jest to zjawisko fizjologiczne, zupełnie normalne, ponieważ jest to gruba część rozmazu. Ta struktura, którą tutaj widać, została rozpoznana jako struktura białkowa pasożytów. I na tej podstawie najczęściej technicy wykonujący badanie żywej kropli krwi rozpoznają infekcję glistą ludzką, owsikiem, tasiemcem bąblowcowym albo inne infekcje pasożytnicze. Moi drodzy, na dzień dobry proszę zwrócić uwagę, jak wielka jest ta struktura w porównaniu do erytrocytów. Żadne struktury białkowe pasożytów nie mają takiej wielkiej struktury. To jest po pierwsze. Po drugie, struktury białkowe nie są widoczne w preparacie niebarwionym. Możemy wykryć białka rzeczywiście różne, ale wykonując odpowiednie barwienie metodami histochemicznymi lub tak zwane immunobarwienie. Na przykład wiemy, że wykrywa się na przykład receptory białkowe HER2, HER2-NOI, receptory estrogenowe, progesteronowe, wykonując oznaczenia, tak zwane immunobarwienie. Wykrywa się amyloid, który także jest białkiem w chorobach nerek. Również wykonując barwienie czerwienią Kongo, czyli generalnie to jest widoczne tylko w preparatach barwionych. Nigdy w preparatach niebarwionych. Wyjątek stanowi badanie osadu moczu.
W osadzie moczu mogą niekiedy być widoczne struktury białkowe pochodzące z kanalików nerkowych, które nazywamy wałeczkami. Na przykład wałeczki cylindryczne, szkliste, woskowe, tłuszczowe, erytrocytarne, leukocytarne itd. I rzeczywiście są to struktury białkowe, ale widoczne w moczu, w osadzie moczu, nie we krwi. W związku z tym, co to była, moi drodzy, za struktura? Według techników wykonujących badanie, struktura białkowa pasożytów według mnie jest to rysa na szkiełku, która po prostu w ten sposób jest widoczna. Każda mikroskopijna rysa na szkiełku tworzy pewne artefakty, które widoczne właśnie są w postaci takich struktur. Dobrze, moi drodzy, idziemy do kolejnego preparatu, mianowicie grzyby, candida. Wykrywanie zakażeń grzybiczych jest ulubionym jakby konikiem szachowym takim techników wykonujących badanie żywej kropli krwi. Prawie zawsze u każdego można wykryć grzyby czy kolonie grzybów. To jest również preparat mikroskopowy spod mikroskopu z postaci właśnie z takiej strony, oferujących badanie żywej kropli krwi. Moi drodzy, preparat ten był podpisany pod mikroskopem jako kolonia grzybów. Tutaj widzimy, moi drodzy, erytrocyty. Tak jak wspomniałem, występują także rulony erytrocytów, gdyż jest to zupełnie normalne, a według techników wykonujących badanie są to po prostu objawy zakwaszenia organizmu. Natomiast te struktury, które tutaj widać, te białe takie bąble, zostały rozpoznane jako kolonia grzybów. Według techników jest to kolonia grzybów, według mnie jest to po prostu artefakt, czyli zmiana na szkiełku, która w ogóle nie występuje in vivo. Zwróćmy, moi drodzy, uwagę, że erytrocyty, tutaj mamy ładny erytrocyt, mają średnicę 7 mikrometrów. Natomiast komórka grzybów ma średnicę maksymalnie 14 mikrometrów, a więc powinna być maksymalnie 2 razy większa od erytrocytu. Ta struktura, moi drodzy, jest 10 razy większa od tej komórki. Nie ma takich komórek grzybów. To musiałby być grzyb mutant. Gdyby takie grzyby krążyły w naszym organizmie, to by doszło do powstania zatorów i wykrzepiania śródnaczyniowego, o którym mówiłem wcześniej. Poza tym mielibyśmy do czynienia z tak zwaną fungemią, czyli stanem analogicznym do bakteriemii, który prowadziłby do posocznicy i rozwoju tak zwanego MODS, czyli zespołu niewydolności wielonarządowej, kończącego się z reguły śmiercią. Taki pacjent leżałby na ojomie, a nie przychodził na badanie żywej kropli krwi. Natomiast te czarne kropki to również artefakty. Moi drodzy, możemy czasami w badaniu żywej kropli krwi, w cudzysłowie oczywiście, znaleźć grzyby, znaleźć bakterie, znaleźć dziwne takie struktury, które są de facto artefaktami, czyli zmianami, które nie występują w naszym organizmie, a które pochodzą z zanieczyszczeń. Szkiełko jest zakurzone, znajduje się tam kurz, roztocza, grzyby, bakterie i później takie zmiany widać pod mikroskopem. Ale nie wystarczy kurs dwudniowy, żeby rozróżnić tych struktur jako od kolonii grzybów, a na przykład żeby stwierdzić, że są to artefakty. Ja z łatwością stwierdzam, że to są artefakty. Według techników wykonujących badanie są to mega wielkie komórki grzybów. Tak jak wspomniałem, musiały być to grzyby mutanty. No, najpewniej mogłyby nadawać się do wpisania do Księgi Rekordów Guinnessa. Moi drodzy, Kolejne badanie spod mikroskopu z ciemnym polem widzenia. Wracamy z powrotem do tego zdjęcia. Po tej stronie, jeżeli się przyjrzycie bardzo dokładnie, widzicie erytrocyty. Ale te erytrocyty mają pewną wadę. Mianowicie nie są, ich struktura zewnętrzna nie jest taka gładka, ale jest jakby karbowana. Czyli one są jakby tak lekko pomarszczone. Mają takie drobne, bardzo delikatne wypustki w ilości około 10-20 na jednym erytrocycie. Moi drodzy, rozpoznanie technika wykonującego badanie żywej kropli krwi, uszkodzenie erytrocytów wywołane stresem metabolicznym albo czynnikami wolnymi rodnikami. Moi drodzy, to jest artefakt. Zmiana, która nie istnieje in vivo. Jest to zmiana, która powstała podczas przygotowania rozmazu, a te pofarbowane czy karbowane powierzchnie erytrocytów to są tak zwane echinocyty. I te echinocyty są najczęściej artefaktem i nie mają żadnego znaczenia klinicznego. Czasami te erytrocyty mogą mieć większe wypustki. Mogą mieć takie formy, no tutaj, o, tak jak ten jest tutaj widoczny, fragmentów erytrocytów, zwane one są odpowiednio akantocytami lub drepanocytami albo schistocytami. Moi drodzy, w każdym rozmazie krwi od 1 do 10% erytrocytów wykazuje takie zmiany i jest to fizjologia. Natomiast jeżeli technik znajdzie taki fragment erytrocytu, no to mówi, że to jest choroba. Dlatego, że się po prostu na tym nie zna. Takie zmiany rzeczywiście mogą być chorobą, jeżeli występują w ilości większej, ale żeby to ocenić, trzeba wykonać rozmaz, zabarwić go metodą May-Grunwalda i Giemsy i obliczyć, jaka jest proporcja tych erytrocytów, czy jest ich 5%, 10%, 50% i wtedy można diagnozować. Natomiast jeżeli my wykonamy preparat tak zwanej żywej kropli krwi, to on się przemieszcza. To wszystko tam płynie. Odpływają sobie erytrocyty z jednego pola widzenia, napływają nowe erytrocyty. W związku z tym nie można ich policzyć i nie można wydać żadnej diagnozy. Echinocyty, tak jak tutaj wspomniałem, nie są żadnym uszkodzeniem metabolicznym, ale moi drodzy, są po prostu artefaktem. Podsumowując, każda osoba, która udaje się na badanie żywej kropli krwi, będzie miała jedno z trzech rozpoznań. Zakwaszenie organizmu albo niedobory witaminowo-mineralne, pasożyty lub grzyby. Możecie zapytać się osób, które miały wykonywane te badanie, że każda z tych osób coś miała. Żadna z tych osób nie była zdrowa. Dlaczego? Dlatego, że po prostu badanie żywej kropli krwi jest ustawione w celach zarobkowych. Mamy wykryć u pacjenta chorobę, zalecić mu suplementy i pobrać za to pieniądze.
Moi drodzy, pacjent jest zadowolony, ponieważ najczęściej na badanie żywej kropli krwi zgłaszają się pacjenci, którzy zostali źle zdiagnozowani przez medycynę konwencjonalną i szukają dalszej pomocy. Jeżeli usłyszą, że mają pasożyty lub na przykład zakwaszony organizm, to się cieszą, że w końcu ktoś u nich rozpoznał chorobę i z miłą chęcią oddają stówkę albo dwie temu technikowi, który wykonał badanie, który na dodatek zaleci kolejne suplementy za kolejną stówkę lub kolejne dwie stówy i w ten sposób kręci się biznes. Moi drodzy, Krajowa Izba Diagnostów Laboratoryjnych, a także lekarze stoją na jednoznacznym stanowisku, że badanie żywej kropli krwi to jest oszustwo. Często firmy, które oferują takie badanie, jeżdżą po całej Polsce i dzwonią po domach, nie wiem, może się z czymś takim spotkaliście, ja się spotkałem, i zapraszają na takie badanie. Najczęściej odbieramy telefon i pierwsze co słyszymy, czy jest mamusia, czy jest tatuś, czy jest dziadka, czy jest dziadek, czy jest babcia. I na takie spotkanie, moi drodzy, są rekrutowani najczęściej osoby starsze, emeryci i renciści. Dlaczego? Dlatego, że renciści są zawsze chorzy, bo skoro mają rentę, to muszą mieć jakąś chorobę. Emeryci są zawsze chorzy. Emeryci, bo to są ludzie starsi, zwykle schorowani, biorą bardzo dużo różnych leków i bardzo łatwo powiedzieć takiej osobie, że ma zakwaszony organizm, dlatego boli pana czy panią kręgosłup lub dlatego ma pan, pani reumatyzm. No moi drodzy, no każdy emeryt ma reumatyzm lub każdego emeryta boli kręgosłup. Moi drodzy, a zadacie pytanie, co tam robią podpisy lekarzy medycyny? Wejdziecie sobie na jedną taką stronę, na drugą taką stronę i zobaczycie, że tam są podpisy lekarzy medycyny. No skoro lekarz medycyny się pod tym podpisuje, to znaczy, że to badanie jest jak najbardziej rzetelne. Moi drodzy, po pierwsze, lekarz medycyny nie może autoryzować wyników badań laboratoryjnych, o czym mówiłem wcześniej. Może to zrobić tylko diagnosta laboratoryjny. Badanie patomorfologiczne, czyli histopatologiczne, nie jest badaniem laboratoryjnym i może je autoryzować tylko lekarz patomorfolog. USG, rezonans magnetyczny i tak dalej, tomografia komputerowa, to nie są badania laboratoryjne, one mogą być autoryzowane przez lekarza, ale nie badania laboratoryjne. Moi drodzy, ja otrzymałem propozycję na maila. Właśnie, żebym uczestniczył na takim spotkaniu dla uwierzytelnienia czy stworzenia jakby pozorów wiarygodności badania żywej kropli krwi. Otrzymałem propozycję zapłaty za moją obecność, a po drugie pytanie, jaka powinna być ciemność masy, czyli jak tępa powinna być grupa, która uczestniczy w tym badaniu, żeby dała się przekonać. I podejrzewam, że ci lekarze, którzy się pod tym podpisują, otrzymali dokładnie takie same propozycje, jak tępa powinna być grupa i jaką kwotę możemy Wam zapłacić, żebyście podpisali się pod tym badaniem. Niemniej, moi drodzy, tak jak powiedziałem, jest to oszustwo. Zastanawiałem się też, czy to badanie jest przeprowadzane dlatego, że te osoby, które je przeprowadzają, rzeczywiście wierzą W to, co widzą, czy może nie, czy może oni wiedzą, że to jest kłamstwo, ale żerują na naiwności innych ludzi. Jeżeli wierzą w to, co widzą, no to można ich usprawiedliwić. No trudno. Po prostu zbłądzili. To tak samo jak ktoś wierzy, że homeopatia działa. Są naturoterapeuci, którzy zachwalają homeopatię. Trzeba im wybaczyć. Oni po prostu w to wierzą. Ale znacznie gorzej, jeżeli oni wiedzą, że to jest nieprawda, a podejmują się takich badań, to to już jest oszustwo. Artykuł 286 Kodeksu Karnego może mieć zastosowanie, czyli kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej wprowadza drugą osobę w błąd lub powoduje wyzyskanie błędu, podlega karze grzywny, ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do lat 2. A moi drodzy, to jest ewidentne oszustwo, bo po pierwsze jest osiągnięcie korzyści majątkowej, bo my za to badanie płacimy. I jest wprowadzenie w błąd, bo jest rozpoznanie zakwaszenia organizmu, które de facto nie istnieje i którego de facto nie można odczytać z badania żywej kropli krwi. Ponadto w takich badaniach żywej kropli krwi niektórzy piszą pod preparatem, że to jest zatrucie ołowiem, zatrucie rtęcią, a to co widzą to jest ołów i rtęć. Moi drodzy, jeżeli ktoś pod mikroskopem świetlnym widzi ołów, albo rtęć, albo inne cząsteczki lub atomy, to znaczy, że ma omamy i powinien zgłosić się do lekarza, bynajmniej nie do okulisty. Moi drodzy, to chyba wszystko na ten temat. Myślę, że wiele wyjaśniłem w tej kwestii. Jeżeli będą jakieś pytania, to piszcie do mnie. Pozdrawiam Was. Cześć.